Hejka, kochani, hejka. Czekajcie, gdzieś tutaj pilot mi się zapodział, dobra. Które to było? Nie spojrzałam. Dobra, bo jestem u rodziców, ale jadę teraz na chwilę do sklepu. Okej. Muszę jeszcze zamknąć bramę. Mam nadzieję, że się zamknie. Dobra, stoję na awaryjnych. I idziemy. Mam nadzieję, że się zamknęła. Dobra, przyjechałam do rodziców, bo tak jak mówiłam, że przyjadę. I dobrze przyjechałam, bo patrzę, a ten kosz nie wystawiony i śmieci będą zbierać, więc szybko opróżniłam kosz z domu i wystawiłam. Miałam pójść naprzeciwko sprawdzić, czy zbierali te śmieci, żebym nie wystawiła. Okazało żeby się, że oni już wcześniej zbierali, ale okazało się, że... Znaczy okazało się, no tam podpatrzyłam u sąsiadów dalej, że wystaje trochę worka. O, tutaj też są, to znaczy, że nie jeżdżą, bo wiecie, jak zbierają te śmieci, to czasami jeżdżą tak bardzo wcześnie, a jak ktoś ma mało śmieci, no to ten kosz jest zamknięty, a jak ktoś ma więcej, to to jest otwarty. No bo i jak jest tam taki, wiecie, płasko, no to nie widać, czy już będę chodziła i zaglądała, chociaż miałam zajść, mówię, najwyżej tam wiecie, naprzeciwko ciocia mieszka, więc mówię, najwyżej zerknę sobie, czy tam <laughs> otworzyłam sobie bramę, już wyszłam, ale patrzę, a tam dalej wystaje worek, czyli jeszcze śmieci nie zbierali, więc wiecie, szybka akcja. Jadę, muszę jechać, kochani, na pocztę. Ja to tak, wiecie, teraz co dwa, jakieś 2 tygodnie, co jakiś czas, no jeżdżę, no niestety, bo muszę, dlatego, że ja muszę jechać wysłać coś pocztą. Chmury są, kurczę. Przyjechałam i już się musiałam nakrzyczeć, no co za dziecioki. Znaczy się Oskar tam się troszkę bulwersował, więc musiałam go trochę do pionu, bo się kłócił strasznie. A Oskar nie Oskar tylko. No ale dobra, oni się kłócili o miejsce. Z dziećmi to jest po prostu śmiechu warte, ale jak ja sobie przypomnę, jutro na pauzę jadę, zobaczcie. Już się zresztą zagoił, bo taką miałam troszeczkę rankę, więc teraz już ten opuszek mi nie boli. Z dziećmi to jest śmiechu warte, dlatego że ja pamiętam sama, jak byłam dzieckiem, to się kłóciliśmy i biliśmy się naprawdę. Żebyście to zobaczyli, to zaraz by nas gdzieś tam podali, że jaka jesteśmy rodzina jakaś dziwna. O miejsce, kochani, o miejsce się kłóciliśmy przy stole, naprawdę. Ej, powiem wam, że teraz, za kiedyś, jak były czasy kiedyś, kiedyś, to tak, no wiadomo, że dzieci nie siedziały w telefonach tylko na dworzu, no to mniejsza o to już, to pomijmy ten fakt, ale chodzi o to, że kiedyś, nie wiem, jak się rodzeństwo biło, czy tam jakieś tam, no nie wiem, no czasami ktoś tam był słabszy z czegoś, czy coś, to było normalne. Teraz, za tych czasów takich teraźniejszych, to jest tak, że jeśli biją się, to zaraz, że są bardzo agresywne, że trzeba gdzieś ich przebadać, do jakichś lekarzy, specjalistów jeździć. Jeśli z czegoś się jest słabszy, to już po lekarzach, po tych psychologach, pedagogach i tak dalej. I ja mam wrażenie, że wszystko tak, wiecie, tak szybko chcą już, wiecie, nie wiem.
No nie wiem, no jak, że od razu już jest, rozumiecie, o co chodzi, nie? Bo teraz brakuje mi słów. No ja uważam, że ja jestem jeszcze tej starej daty. Powiem wam, kurczę, rozłączyło, nie usunęłam nic, więc możemy rozłączyć. Że nie wszyscy są geniuszami ze wszystkiego, ale to mniejsza o to, ale też nie wszyscy są, nie wiem, tacy grzeczni i w ogóle. Tak mi się wydaje, że na pewno gdyby zobaczyli na przykład mnie z moim bratem, jak my się kiedyś... A coś się przycina, czy mi się wydaje? Chyba się przycina coś, bo widzę, że jakoś taki obraz jest inny. A może teraz jest dobrze? Nie wiem, dobra, jak będę montować, to zobaczę. To by na pewno nas gdzieś tam do jakichś psychologów, psychiatrów powysyłali, że jesteśmy jacyś psychicznie chorzy, agresywni i w ogóle, że się bijemy i się wyzywamy. W sensie wyzwiska takie były normalne jak na tamte czasy. Głupia jesteś, ty debilko! O, pamiętam! Ty debilko! <laughs> Pamiętam to! Na pewno. No, bo teraz tak szukają w tych dzieciach, wiecie co, i tylko tak tych rodziców pchają. I żeby tam jeździć, sprawdzać, ten jest za spokojny, to zaraz jest chory na coś, ten za szybki, to jest agresywny, jakiś pobudzony, zaraz ma ADHD, zaraz coś. No, nie wiem, jak uważacie inaczej, to dajcie znać. Ej, mam nadzieję, że tutaj się nic nie przycina, bo będę bardzo zła. Dobra, jadę, muszę jechać jeszcze do Biedry zajechać, jak będę wracała, bo... Oj, kolega, pan, co tak mi wyjechałeś? Bo mama to ogólnie zrobiła zakupy, że jak ja przyjadę, to żebym, wiecie, miała tu wszystko gotowe, ale ja nie przyjechałam od poniedziałku, tylko dzisiaj jest środa rano, co prawda, i chleb spleśniał. No więc już go wyrzuciłam na kompostownik i kupię sobie nowy i może kupię włoszczyznę i zrobię sobie pomidor, że zrobię sobie pomidorówkę na jutro. Czekajcie, tutaj jest gdzie stanąć. Ucięło, urwało, skasowałam, teraz mogę gadać. Kupię sobie włoszczyznę i chyba pomidorówkę sobie zrobię na jutro. Dobra, wychodzę i idę. Tutaj jestem ładnie w tym parku. Dobra, idziemy, bo ja zaraz się zrobię zupa w samochodzie. Mhm. No i już chmury nadchodzą. I już się zrobiło chłodniej. O nie, dobrze, że bluzę ze sobą wzięłam, bo trochę mogłabym zmarznąć później. Dobra, idę na drugą stronę. Miejmy nadzieję, że poczta jest otwarta i że szybko pójdzie, ale tam jakiś pan idzie, czyli jest otwarta. Ale mam nadzieję, że nie będzie kolejki, bo zawsze z tymi pocztami to jest tak, że albo jest szybko, albo trzeba niestety stać.
Mega szybko już wracam. No, dosłownie bardzo szybko. Super, super. Kusi mnie, żeby do lumpka wejść, ale nigdzie nie idę. Trzymam się tego, że nie idę. Specjalnie stanęłam w innym miejscu, żeby nie było za blisko. Teraz jadę do Biedry i do domu uspać młodego i zjeść śniadanie. O, właśnie. Bo przed dentystą nie jadłam, albo byłam u dentysty, nic nie wspominałam. Ale to też tylko chwila, moment właściwie i no i co, i do domu. Powiem wam, że troszkę teraz do zrobienia jest, bo nie byłam. No trochę nie byłam, przyznam się. No, 3 lata, Oskar. Ze 3 nie byłam, więcej może. Wiecie, jak macie zdrowe zęby, no to się nie chodzi, nie? A później jak coś się zrobi, to wtedy się idzie, no i wtedy się zrobi trochę więcej, a ja dawno nie byłam. Okej, a tutaj mamy konika. Dobra, idę do domu. Szybki mini haul, moi drodzy. Szybki. Zeszyty do szkoły. Spójrzcie, jakie ładne. No i brałam takie najgrubsze. Ten jest piękny. Troszkę taki świecący, chociaż cienki. Najgrubsze, jakie były. O, ten z babeczką jest piękny. Misio. Takie minimalistyczne, bez tych wzorków. No i wybierałam jak najgrubszy, spójrzcie. I najlepiej jeden zeszyt, żeby starczył na cały semestr. O, ten najdłuższy, grubszy. To jest w linii od polskiego. No i od muzyki, bo w zeszłym roku, wiecie co, nie kupiłam, później był problem. Nigdzie nie było. No więc kolejna partia zeszytów i zeszytów już mam. Starczy. Dobra, kilka pomidorków wzięłam. Nie, mam podłogę przed wyjściem. Kurde, pękła skubana. Gdzie ona pękła? Tutaj. Dobra, jeszcze przetrę. Dobra, bo nie wszystkie rzeczy zabieram. Zostawię mleko. Miałam za wiele nie kupować, ale była promocja na mleko, więc mówię, dobra, wezmę tych 6 mlek. Jedno ze sobą. No i na kaszę manną, więc też mi zostawię tu w domu. Kurde, uwielbiam, jak mi się coś popsuje. Po prostu uwielbiam. Koncentrat, pićko zabieram ze sobą. Jedno mleko też ze sobą wezmę. Marchewkę. Nie było. Koncentrat. Marchewkę i włoszczyznę mam jeszcze w samochodzie. To zabieram. To zabieram, a to zostawiam. No nie, uwielbiam. Jeszcze gdzie co pranie może zbiorę. Bo coś tutaj chyba będzie padać.
Kurde, dobra. Umyję pomidory i zmykam. Cieszę się, że nie poszłam do Lumpa. Chociaż kusiło mnie, bo wiem, że dzisiaj jest wyprzedaż. Ale zawsze jak wejdę, to coś tam kupię. Ale dobra. Dobra. I to tyle. Dobra, to zostawię torebkę, zostawiam. Ja to powiem wam, zawsze lubiłam takie zeszyty. Szkoło już niedługo. Pora na ciebie. Ciekawe ten malinki od czego będzie. Wybieram najgrubszy do matematyki. A są, bo wszystkie są grube.
Przyszłam się pożegnać, ale zanim się pożegnam, zróbmy sobie test Prince Polo Pink Dream. Edycja limitowana. <laughs> Czy wy jedliście to o smaku truskawkowym? No więc zróbmy sobie test. Przyszedł tutaj ktoś, więc poczekajcie, bo nie mogę zrobić testu. Dobra, już jestem, więc zróbmy ten test tego Prince Polo, cóżże pięknego, różowego i w ogóle. Przed chwilą tak lało, że <laughs> mam nadzieję, że u nas też, bo mimo, że jest blisko, jaki różowy, to czasami jest tu taka różnica, że u mojej mamy pada, a u mnie nie pada. A jakby u nas też tak padało, to mam nadzieję, że tylko pranie nie zmoknie, bo mimo, że jest pod daszkiem, na tarasie, ale przynajmniej ważyć nie będę musiała. Nie? Umówmy się. Czekajcie, tu muszę powyłączać. Dobra. Więc tak, ten batonik owy prezentuje się tak. Poczekajcie, może tą ładniejszą wersją. Jutro już będą ładne. Taki różowy. Ale pachnie truskawką. A jedliście to? Ja ogólnie dawno nie jadłam. W ogóle nie kupuję rzadko. Wiecie, o co chodzi, co nie? Dobra. Więc spróbujmy. Podelektujmy się, póki dzieci nie ma. Bo wiadomo, jak to przy dzieciach można wyrzucić tylko papierki do kosza. Pięknie pachnie. Krem jest biały, nie różowy. A spodziewałam się odwrotności. Krem różowy i herbatnik wafelek może. Biały. Taki wiecie, w sensie jaki. Bardzo dobry. Ale ja jestem bardziej... Nie no, nie ma lepszego niż na przykład Grzesiek w mlecznej czekoladzie, znaczy tej gorzkiej, mlecznej, nie wiem, no taki zwykły, standardowy Grzesiek. Ewentualnie Prince Polo zwykłe, standardowe. I są jeszcze takie Prince Polo, czy nie wiem jakie, bez tej czekolady, tylko same takie czekoladowe, wiecie, bez oblania czekoladą. To ja tamte najlepiej lubię. Dobry, ale... Nie no, dobry! Ale po prostu ja jakoś tamto najbardziej mi smakują. Aha, dobra, myślałam, że jest skruszony.
No więc poczęstowałam się, będąc u moich rodziców. Mam nadzieję, że to nie mojego taty, ale gdyby co, to wiecie. Nie będzie miał nic przeciwko, a poza tym mój tata to jest ulubiony jego batonik, to są grześki. Ja też lubię. Dobra. No, 10 bym nie dała, dlatego że ja chyba, ja tylko lubię te klasyki. No, bardzo dobre, możecie spróbować. Zobaczę, bo parę samochodów są przy ogrodzeniu. No dobra, mniejsza o to. Żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że nie zapomnę się tutaj odzywać, bo jestem właśnie u rodziców i ja mam taki problem, że o matko, ile samochodów, że zapominam. I zabieram się teraz za zmywanie po obiedzie i muszę młodemu kaszę ugotować. No. Pa, pa!